No, także witamy tutaj w Nicei jeszcze, ale za niedługo będziemy w Monako. Zobaczcie, jak kto nam tu drzwi otwiera. Michu, skąd on się tutaj wziął? Wcinamy coś.
Dans vingt minutes. On commence à midi le service.
twelve o'clock.
twenty minutes.
A.
It's okay?
Jest. Nic nie zrozumiałem ogólnie, nic verstehen, ale jest okej. No tak, ale bo mówiła po, jakie, po francusku, stary, ja tego nie rozumiem języka jeszcze. Fajna miejscówka, zobaczcie, jakie tutaj są widoczki. Nawet kaktusy rosną. Ale kto tu wbił, żeby namalować te te, wy, wydzie, wydziarać, obdziarany kaktus. Żeby nie było, nie? Widać od razu, że jedziemy do Monako. Trzeba się jakoś porządnie ubrać, tylko jakiegoś porządnego powozu brakuje. Dotarliśmy już do Monako, tutaj jesteśmy przed wejściem. Zaraz będziemy wchodzić właśnie do tego garażu księcia Monako, patrzeć, jakie tam mają fajne samochody. No to ekipa już tutaj wbija i będziemy ogarniać. Są też filmowcy. Z tego co wiem, to te Porsche ma być wylicytowane na cel charytatywny. No a tutaj też mamy inne różne samochody. Schodzimy teraz w dół, żeby zobaczyć, co ciekawego tutaj właśnie ta piwnica kryje. No i tutaj mamy kolekcję aut. Te są fajne takie furmanki. Tu tak. A tu w ogóle furmanki. Podobno ta Alfa tak się psuła, że nigdy nie wyjechała z tego garażu. A to taki żarcik. Zobaczcie, jakie fajne samochodziki. No to faktycznie robi klimat. Szkoda, że już nie robią takich aut teraz.
Depuis les transactions des euh, crypto-monnaies, euh, des portefeuilles de crypto-monnaies de vos amis ou de vos proches que vous avez parrainé.
Uh, Tour de, Tour de France twenty twenty-two on Tourmalet, looking quite tired, and there was
The best when it comes to creating team environment and pursuing success despite all the different obstacles, and then having a Polish brand that we funded and represent in a women's peloton and means a lot. And
Mam tutaj takiego pana. Zobaczymy, czy mi się uda zgarnąć autograf. Zaraz zapytamy.
Uh, do you know Maciej Tomczyk from Poland? Is the biggest fan of you.
Yeah, obviously. I know him. I'm looking forward to seeing you in Torino.
Okay. Super, very nice. It will be the best, so thank you so much. Muzeum całkiem ciekawe. Znaczy muzeum, to nawet nie jest muzeum, tylko to jest garaż właśnie tego księcia. No i tam prezentacje już są. Mówią na temat kryptowalut, na, na temat platformy Z N D. No a ja czekam ciągle na ten airdrop i czy dowiemy się, jaki jest przelicznik właśnie tych punktów z aplikacji telegramowej i ile dostaniemy airdropa. Tego się jeszcze nie dowiedziałem, ale mam nadzieję, że trochę informacji uda się tutaj uzyskać. Próbuję złapać takiego jednego gościa, co może coś wiedzieć, ale zobaczymy. Michu, może ten, może ty wiesz, jaki wiesz, czy nie wiesz jeszcze?
Przelicznik będzie bardzo dobry, każdy będzie mega zadowolony, także
No.
będzie pan zadowolony.
Będzie pan <laughs> zadowolony. W ogóle taka fajna miejscówka to jest, zobaczcie tam z tyłu. Tak rozkminialiśmy też z Michałem, że te z tyłu budynki, no to te stare budownictwo jest dużo ładniejsze niż nowe budownictwo z tej strony. No i co jeszcze zauważyłem, no to wieczorem zaczyna tu być naprawdę fajnie, czyli jak te światła zaczynają świecić, sztosik. Najlepsze jest to, że chciałem zabrać drona z sobą, ale latanie dronem w Monaku jest, w Monako jest legalne i możesz normalnie latać. Tylko że potrzebujesz aplikować o e, pozwolenie dwa tygodnie wcześniej. A <laughs> niestety tego się nie udało zrobić. No, także my teraz jeszcze trochę poddychamy świeżym powietrzem i lecimy dalej podsłuchiwać.
Explain how it works.
Yes, so we secure rewards in this pool for four, four years, forty-eight months. This pool will be unchangeable, so there, there cannot be less tokens distributed daily per, uh, to, to all stakers. Of course, we can increase the rewards always, and we'll do it, as I said, from, from part of the rewards paid in Z N D tokens. But
Mnóstwo aut. Jest też akcja charytatywna. Czy mógłbyś powiedzieć trochę więcej o tym?
Wiesz co, no miejsce jest niebywałe. E, Tak naprawdę jesteśmy w miejscu, gdzie znajduje się prywatna kolekcja. E, Akcja charytatywna jest e, dosyć specjalna. To jest akcja charytatywna na rzecz fundacji samej księżnej Monaco, także naprawdę potężna organizacja.
Powiedzieć mi coś więcej o planach rozwojowych, jeśli chodzi o platformę Z N D. Mamy już tam lending, mamy borrowing, swapy i tak dalej.
Do trade'a i do earna. Natomiast już w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego będzie startował Explore i Borrow. Explore to, tak jak wspomniałeś, to jest właśnie zaimplementowanie sztucznej inteligencji do takiego menadżera finansów, czyli każdy będzie miał takiego swojego asystenta, który przeprowadzi go przez tą całą ścieżkę, trochę skomplikowaną wejścia na rynek kryptowalut, zarządzania swoimi cyfrowymi finansami i jakby kryptowalut, to musimy Jakby tworzyć takie narzędzia, które trafiają do prostych ludzi. Mam na myśli takich, którzy nie, nie, nie potrzebują jakby wgłębiać się w tajniki tej technologii i e, uczyć się, jak działają portfele kryptowalutowe i D E X.
Wydaje mi się, że to będzie taki lekki game changer, jeśli chodzi o...
W tradycyjnej formie znanej już od miesięcy na rynku krypto przez Swift Widgeta, czy też te inne znane Zealy Campaign. My chcieliśmy zrobić coś innego i z trendem, jaki pojawił się niedawno na rynku kryptowalut. Widzieliśmy Notcoina, później Combat Hamster i chcieliśmy stworzyć taką aplikację. I uwaga, tutaj pomysł powstał na początku lipca, przepraszam, na początku sierpnia, a już dwudziestego pierwszego sierpnia mieliśmy własną aplikację i wystartowaliśmy z nią live, także stworzyliśmy ją w turbo szybkim czasie, chociaż na samym początku planowaliśmy to zrobić też przez, przez Zealy czy przez Swissbridgeta. Wydaje mi się, że to był dobry wybór i przyciągnęliśmy dużo więcej osób niż, niż spodziewaliśmy.
Uczestniczyłem, sam promowałem tą kampanię, także mam nadzieję, że wyniki są e, zadowalające. A e, jeśli chodzi w ogóle o to wydarzenie całe, jesteśmy w tym momencie w Monaco.
Ja też jeszcze taki mini wywiad tutaj walnę. Chłopaki już porozmawiali, ale też wrzucę coś ciekawego na mój kanał, także zapraszam, zaraz będzie rozmowa z Piotrem tutaj. Wszystkim ze mną jest Piotr, jest to gościu, który stworzył, a może nie stworzył, ale rzucił pomysłem na token Z N D, jeżeli chodzi o całą platformę. Zadamy mu kilka pytań, więc zaczynamy. Może przedstaw się, Piotr, powiedz, kim jesteś, bo ja tak trochę Cię przedstawiłem, ale wytłumacz ludziom, czym tak naprawdę się zajmujesz w Z N D.
Okej. Okay. No na pewno jestem osobą, która koordynuje wszelkie procesy związane z tokenem. Zarządzałem zespołem już od dwóch lat no, w celu takim, żeby ten token wypuścić do rynku, zaprojektować wszystkie, wszystkie jego mechanizmy. No i dzisiaj się znajdujemy w takim dniu, gdzie ten token rzeczywiście wyszedł do rynku.
Super. W ogóle to znajdujemy się w bardzo ciekawym miejscu. E, może powiedz coś o tym miejscu. Jest to kolekcja księcia, tak?
Jest to kolekcja księcia Monaco, a tak naprawdę całej rodziny z kilku pokoleń.
Tak, z kilku pokoleń, ale właśnie zobaczcie, jakie tutaj mamy super miejsce, tylko że tu chyba już powoli zaczynają zamykać, bo światła raz gasną, raz się po prostu zaświecają.
Tak.
Ale zobaczcie, jakie świetne samochody tutaj mamy. No ale wróćmy teraz do tokena Z N D. Zrobiliśmy kampanię reklamową, jeżeli chodzi właśnie o token. Zrobiliśmy kampanię airdropową.
Mhm.
Ciekawi mnie, dlaczego akurat wybrałeś właśnie formę klikacza, bo klikacze stały się dość popularne i mi się wydaje, że trafiliście idealnie w punkt, jeżeli chodzi o, te, o ten klikacz, o gierkę tak naprawdę i jak z punktu widzenia twojego performuje ten sposób pozyskiwania zarówno i klientów, jak i community.
Mhm.
Wiesz co, no wydaje mi się, że projekty, nikt się tego nie spodziewał tak naprawdę, ale projekty typu Notcoin czy Combat Hamster, one pokazały nam, że jest pewne narzędzie, które można zrobić do tego, żeby cały czas zagrzewać ludzi do, do wykonywania pewnych czynności na social mediach, czy też żeby utrzymać ich uwagę grając w grę i my to zrobiliśmy. Nasza gra była dosyć emocjonująca dla naszej społeczności, to była tak zwana kulka, nasza społeczność nazywa to kulką, czyli Flappy Bird, ale pomiędzy wykresami, czyli pomiędzy świecami wykresowymi.
Dojej. Flappy Bird to było. Tak.
I to było dosyć ciekawe, ponieważ sama gra przyciągała jakby tą uwagę i pozwalała utrzymać tą uwagę przez dwa miesiące tak naprawdę. A na drugiej zakładce tej aplikacji były zadania, które były bardzo ważne dla projektu, bo tam były właśnie lajkowanie postów, szerowanie postów, komentowanie, dzielenie się całą jakby opinią członków naszej społeczności o projekcie, co dało nam ekspozycję tak naprawdę w social mediach potężną.
Mhm.
No i teraz odpowiednio chcemy nagrodzić naszych użytkowników.
Jeżeli chodzi właśnie o performance tego typu kampanii, masz jakieś liczby, ile na przykład osób skorzystało, wbiło do tego klikacza, kliknęło właśnie zarejestruj się i jak było z utrzymaniem tej aktywności, bo ja po sobie i po ludziach, którzy brali w tym udział, a nasze community jest dość duże, jeżeli chodzi o hajsoholików, no to oni dość mocno w to poszli, bo ludzie lubią gamifikację procesu, po prostu oni lubią coś takiego.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm.
Plus oczywiście, jeżeli ja powiedziałem, że mamy tutaj darmowy hajs do zgarnięcia, jest airdrop, no to wszyscy w to poszli i wydaje mi się, że dużo ludzi z tego skorzystało.
Ja potwierdzę, że hajsoholicy <laughs> byli jedną z prężnych, z pręż, bardziej prężnych grup działających w apce, ale mieliśmy kilka takich właśnie niezależnych grup również z zagranicy, bo Polacy oczywiście stanowili tam niesamowitą przewagę, natomiast z zagranicy też mieliśmy na przykład z apki YesCoina dużo przyszło osób i mieliśmy po sto dwadzieścia tysięcy, ponad sto dwadzieścia tysięcy użytkowników, którzy zarejestrowało się w aplikacji telegramowej, wykonywało pewne czynności i tak dalej.
Mhm. Wow.
I to też jest warte podkreślenia uwagi, że jesteśmy jednak C E X-em, jesteśmy scentralizowaną platformą, mamy pewne wymogi, mamy regulaminy, które rzeczywiście muszą być w zgodzie z prawem, więc każdy musiał mieć to konto mimo wszystko zweryfikowane i tutaj już mamy mniejszy ten wskaźnik, ale musiałbym sprawdzić statystyki, ale około dwudziestu pięciu tysięcy osób brało udział w całej kampanii.
Wow.
Natomiast chciałbym też zauważyć, że nie tylko kliker był częścią tej kampanii, ale też działania na platformie, czyli trading,
Staking, staking tam był, tak.
lokowanie właśnie, tak, lokowanie środków w Earnie, trading na Zonda Crypto, bo, bo mamy dwie platformy, Z N D i Zonda Crypto, więc tych zadań było naprawdę dużo i każdy tak naprawdę mógł wybrać to, w czym się czuje najlepiej i każdego odpowiednio za to nagrodzimy.
Mhm.
Pule były róż, równe na wszystkie typy aktywności, więc tak naprawdę nikt nie powinien tutaj narzekać. Jak ktoś był bardzo aktywny, W jakiejkolwiek z tych aktywności, o której wymieniłem, no to będzie nagrodzony.
No bo często ludzie też podchodzą do tego w taki sposób, że a ja sobie kliknę, sprawdzę i wydaje mi się, że nawet takie osoby coś tam otrzymają i powinny być zadowolone, a znam bardzo dużo osób, które jednak podjęły tutaj wyzwanie i zarówno zrobiły właśnie aktywności na Telegramie, zrobiły aktywności na samej platformie, zainteresowały się platformą.
Tak.
Wydaje mi się, że to z czasem też przyniesie dużo większe zainteresowanie właśnie w ogóle całą platformą Z N D. W ogóle dzisiaj też mieliśmy okazję przeżyć listing na giełdach. Jak oceniasz ten listing?
E, bardzo na gorąco, bo mamy godzinę dwudziestą pierwszą z kawałkiem, e, godzinę temu wystartowały rynki. No nie mam za dużo czasu, żeby patrzeć na te wykresy, chociaż gdzieś tam staram się zawsze spoglądać. E, wydaje się dobrze, e, zobaczymy, co przyniosą następne dni. E, udało nam się, to jest też niebywały wyczyn, bo odpaliliśmy program stakingowy na smart kontrakcie.
Mhm.
To też nie jest scentralizowane narzędzie, to jest smart contract, do którego wpadają tokeny. Nasi użytkownicy od wczoraj mogli zastejkować swoje, swoje tokeny. Bardzo dużo osób wybrało tą drogę, dzięki czemu na, na starcie rynku też mało osób chce sprzedawać, bo tamte A P R-y ich zachęciły i tak dalej, więc uważam, że sam start był, y, był świetny.
Mhm.
Zobaczymy, co przyniosą następne dni.
A jeżeli chodzi o smart contract, to na jakim kontrakcie jest to postawione?
Y, cały token jest, y, oczywiście R C dwadzieścia, no i oczywiście smart contract stakingu też jest na, to, na sieci Ethereum.
Ethereum.
Ale nie, nie wykluczamy, y, zrobienia bridge'a do, do innych sieci, tak żeby po prostu opłaty tradingowe na deksach nie dobijały mniejszych, y, traderów.
Ethereum, okej. O, i to jest bardzo dobra wiadomość, bo jak wiemy, Ethereum wszystko spoko. Daje też duże oczywiście, jeżeli chodzi o to bezpieczeństwo, ale też wydaje mi się, że właśnie pójście w szerszą przestrzeń tych różnych deksów, różnych właśnie smart kontraktów, czy może blockchainów, przyniesie też większe zainteresowanie ludzi, jeśli chodzi o pasywne zarabianie.
Mhm. Mhm.
Wydaje mi się, że póki co wiemy wystarczająco na temat tokena Z N D, na temat listingu.
Zdecydowanie.
Ja jestem mega zadowolony, że dowiedziałem się jednak, że faktycznie ta kampania na klikerach się udała. I wydaje mi się, że jeszcze jest to dobre narzędzie do tego, by wykorzystywać właśnie, jeżeli macie taki pomysł biznesowy, żeby właśnie zagregować tych ludzi w jednym miejscu i zachęcić ich do tego, by byli częścią po prostu jakiegoś community. Także dzięki, Piotr, za to, że mogliśmy porozmawiać.
Dzięki wielkie.
No to tutaj zobaczcie, mamy coś takiego. I mamy taki stoliczek tutaj. Mamy zespół fajny. Tutaj mamy Kamila, jest ekipa, będzie wesoło.
All here to celebrate those two things as we celebrate uh, Zonda currency. So you know this man, he's been with you uh, most of the afternoon. So please give him one more uh, round of applause. I'm pleased to welcome.
Król Shim. This is going to test my Polish. Przemysław. He's played many, many times for Juventus. He's a legend. He's captained both Juventus and the Italian national team. No.
W ogóle tak sobie myślę, że ci ludzie to tacy biedni, muszą spać na tych łódkach. Swojego domu nie mają, czy co? Szkoda mi ich. Co ty, Michał, powiesz? Biedni?
Ja, ja tu widziałem jedną taką łódkę, nazywała się Terra Luna, ale ona już była na dnie.
No. A, utonęła. Aladin, o. Aladin. No ja bym się pożygał, znałem życie. Czy to jest znak? No rush. I tyle. Zobaczcie, Buddha Bar. Jak w Azji. Sprawa wygląda tak, że w nocy ciężko tutaj złapać jakąkolwiek taksówkę, także udaliśmy się pod kasyno, no i tutaj zgarnęliśmy już taksi.
Yeah, it's fine.
Jak widzicie, on się fajnie tutaj zatrzymał, żebym zrobił sobie zdjęcie.
Thank you. Yes, hello!
Mamy też koleżanki machające do nas. No i zmykamy, jedziemy właśnie do miejsca, gdzie się zatrzymaliśmy. Schodzisz na śniadanie, w ogóle to słuchajcie, mój głos, oczywiście chrypka, nie? Schodzisz na śniadanie, zostało tylko coś takiego, a tu Micho uśmiechnięty, wszystko zjadł. Mamy sporo czasu, bo hotel oddaliśmy o dwunastej, a na lotnisku powinniśmy być na godzinę szesnastą. Odcinek vlogowy, jeżeli chodzi o całą Niceę oraz Monako, można znaleźć na moim kanale vlogowym, do którego Was właśnie odsyłam. Jak spojrzycie tutaj do góry, no to będzie odnośnik. Miłego wieczoru, pozdro, hej!